Jest z nami Kamil Waluś. Niedawno co prawda rozmawialiśmy, ale każda okazja jest dobra. Przede wszystkim witam Ciebie i powiedz, rozmawiałem z Twoim trenerem, Piotrem Jeleniewskim. Co on miał na myśli, bo powiedział, że jesteś zawodnikiem, który lepiej walczy niż trenuje. Na pewno nie chciał Cię obrazić, więc jak ty to widzisz?
Cześć wszystkim. Chodziło o to, że może tak, nie chodziło o to, że ja się nie przykładam do treningów, bo tak nie jest, zawsze staram się robić trening na 200%, tylko chodzi o to, że jak są na przykład te sparingi czy coś, ja nigdy nie daję, może tak, nigdy nie uderzam na 100%, nigdy nie staram się kogoś skończyć, nigdy nie jestem po prostu niekoleżeński, tak? Dopiero na walce wychodzą te emocje i tam uderzam na 120%, kopię mocno, po prostu chcę kogoś skończyć. Na treningach nie, na treningach jestem koleżeński, nie mogę, że tak powiem, przemóc tego. Jedyne miejsce, gdzie to zrobiłem, to były Stany. No bo niestety tam było tak, że jak komuś nie zadałeś tego ciosu, to zaraz kończyło się albo twoim nokautem, albo jakimś szybkim poddaniem, także tam musiałem się mega, mega, mega naprawdę spinać. Ze względu na ich mentalność treningową, a tu w Polsce zawsze ja jestem takim zawodnikiem, że na tych treningach zbiera baty od wszystkich niż bardziej ja tam przeważam czy coś. Bardziej ja zbieram baty, więcej przyjmuję, raczej tak.
Odnośnie tych emocji, właśnie Oli Thompson jest taki dosyć medialny, cały czas jakby kupuje sobie polskich fanów komentarzami i on niedawno w tym takich krótkich przygotowaniach taką deklarację wypuścił, żebyś tym razem nie wycofał się z walki. Czy ty takie rzeczy traktujesz poważnie, czy umiesz odróżnić jakby prawdziwe życie od tego show?
Że na pewno umiemy to odróżnić. Nauczyłem się tego, może na początku tak nie było, ale teraz już jestem na innym poziomie, że tak powiem, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Aczkolwiek na pewno to tylko mnie motywuje do dania dobrej walki Do tego, żeby nie cofać się i w ogóle takie wypowiedzi tylko no w moim przypadku tylko mnie jeszcze bardziej nakręcają, na pewno się jego nie przestraszyłem, nie? Też trzeba jego zrozumieć, na pewno nie usiądzie i nie powie, o przyjechałem przegrać, jestem słabo przygotowany czy coś. Nie, na pewno będzie mówił, że jest w życiowej formie, przyjechał wygrać, przyjechał mnie znokautować. Tak samo ja to mówię, no. Dopiero walka to wszystko zweryfikuje, który z nas miał rację. <laughs>
Nie gniewaj się za to pytanie, ale nie będziemy się ograniczali do łatwych pytań. Jak zrobiłem z tobą ostatnio wywiad i poprosiłem cię, żebyś pokazał ten uszkodzony, kontuzjowany biceps, jakby nie chciałeś tego zrobić, tak sobie myślałem, no trochę to dziwna sytuacja. Później oczywiście wpisy osób, które zawsze mają coś do powiedzenia, powiedzieli, że udawałeś tą kontuzję, ale jaki mógł być prawdziwy cel tak naprawdę, jakbyś miał ją udawać?
Trzeba liczyć się z tym, że miesiąc przygotowań do takiej walki, do walki na KSW kosztuje kupę pieniędzy i uwierzcie mi, że mnie na to po prostu nie stać, żeby udawać kontuzję i specjalnie przewlekać walkę na późniejszy termin, bo to są ogromne dodatkowe koszta i przez ten wydłużony okres, na przykład te przygotowania nawet mi się nie zwrócą i walczę tak jakby na deficycie i w ogóle dzięki sponsorom jestem w stanie wiązać to wszystko, no bo przygotowania naprawdę kosztują bardzo dużo. Nie miałbym żadnego celu, żadnego biznesu w tym, że udawałbym tą kontuzję. No, ja mam papier z bardzo dobrej kliniki, która ma swoje imię i na pewno nie zaryzykowałaby jakichś ściemniania, kłamstwa czy cokolwiek, no bo jakby nie patrzeć, to by rzuciło cień na tą nazwę. Także ja mam papier na to, mam wypowiedź lekarza, to wszystko było udokumentowane, nic nie ściemniałem, tak się zdarzyło.
Drugie ciężkie pytanie, ostatnie. Jak też...
Ja lubię ciężkie pytania.
To bardzo dobrze, ale to już jest ostatnie. Ostatnim razem, kiedy również rozmawialiśmy, wspomniałem o twoim sponsorze, Soto Sushi właśnie, ale powiedziałeś tak, nie, no przecież nie, tak niedosłownie, ale powiedziałeś, że nie, oczywiście nie jadasz tam codziennie, tak jakby to było coś złego. Według mnie sushi jest jednym z takich bardziej zdrowych i jak najbardziej fighterskich rodzajów pożywienia. No i później gdzieś jeszcze twoje wpisy na Facebooku, być może znowu, żeby podrażnić, że jak byłeś na giełdzie, nie mogłeś się oprzeć i kiełbasa musi być zaliczona z grilla, tak? Więc jakbyś bardziej o to pytam, nie o kiełbasę, bardziej o sushi.
Słuchaj, to jest tak jak dzisiaj Jadąc tutaj zrobiłem wpis na Facebooku, że zahaczyłem już 2 McDonaldy i mam do zrzucenia jeszcze 15 kilo. Oczywiście jest to nieprawda i robię to tylko i wyłącznie w tym celu, żeby pokazać dla ludzi, że ja nie mam żadnego problemu ze swoją wagą, ze swoim wyglądem. Uważam, że jest coraz lepiej i w ogóle ja się z tym bardzo dobrze czuję i że mam dystans do tego i zostawiam sobie to gdzieś. I też nie zawsze trzeba brać wszystko na poważnie. Czasem są jakieś żarty, czasem się powie tak, czasem się powie inaczej w jakichś tam drobnych, drobnych kwestiach. Sushi wcale nie jest aż takie zdrowe i na pewno jeść tego codziennie nie można, ponieważ jest biały ryż, a biały ryż jest, że tak powiem, no, słaby, jeżeli chodzi o dietę, tak? Surowe mięso jak najbardziej, surowa ryba, surowe mięso, przepraszam, surowa ryba jak najbardziej nadaje się do tego, ale biały ryż już nie tak bardzo, także poza tym jak jesteś w restauracji sushi, to ciężko oprzeć się jednej rolce i zawsze wjeżdża kilka, nie? <laughs>
Z takich mniej oklepanych pytań. W twoim życiu prywatnym pojawia się nowa partnerka. Powiedz, jak bardzo taki spokój wewnętrzny jest dla ciebie istotny jako fightera, bo na pewno jest.
No jest bardzo istotne, powiem szczerze, że kiedy, muszę to powiedzieć, kiedyś byłem z pewną dziewczyną i tego spokoju w ogóle nie miałem. Nie rozumiała w ogóle całego tego życia zawodnika i ciągłe pretensje o wszystko.
Czy skarpetki, majtki przepocone, rozrzucone i rashguardy i rękawice.
<laughs> Nawet nie, no to są jakieś tam higieniczne sprawy. Znaczy pomimo tego, że się jest sportowcem, to trzeba dbać o mieszkanie i o siebie, tak?
Nie, żartuję oczywiście.
Bardziej mówię o tym, że jest czas na trening, do walki, jest czas na zabawę, tudzież wakacje po walce i nie było tego zrozumienia, że jak są przygotowania, to są przygotowania, a nie czas na imprezy, balety i tego typu sprawy. A tym razem bardzo się cieszę, bo znalazłem kobietę, która jest naprawdę bardzo, bardzo w porządku, rozumie to wszystko, rozumie to, że ja mam trening, rozumie to, że ja przyjechałem tutaj i nie chciałbym, żeby była obok mnie, bo to jest walka, są duże emocje i chciałbym być teraz sam. Ona to wszystko dobrze rozumie, nie robi mi żadnych problemów, kłótni niepotrzebnych, wręcz właśnie wspiera cały czas i z tego miejsca chciałbym dla niej podziękować.
Jeszcze trochę w tym temacie, bo zrobiłem mały research dogłębniej i to jest taka fit dziewczyna, także jakieś tam jej umiejętności i wiedza na pewno gdzieś tam ci się przydaje.
Na pewno też mi pomaga w trzymaniu diety i razem gotujemy. Nie pozdrawiam Artura.
Artura P.
Artura P.
<laughs> Razem gotujemy, razem staramy się trzymać dietę i myślę, że jutro na ważeniu będzie to widać, że ta dieta została przytrzymana trochę lepiej niż dotychczas. Ale teraz ja mam do ciebie pytanie.
No dajesz.
Dlaczego robisz taki research? Co, numer chcesz? Nie wiem.
Nie, już nie potrzebuję.
Podoba ci się?
Jest atrakcyjna, ale już nie potrzebuję więcej numerów.
Tak? Chciałbym przerwę, musimy wyjaśnić kilka spraw na zewnątrz.
Wystarczy mi tych.
<laughs> Nie, żartuję, żartuję, żartuję.
Dobra. Nie, nie, to nie koniec, nie idziemy. No.
Nie jestem toksycznie zazdrosny.
To bardzo, bardzo zdrowo. To numer dasz w takim razie.
Pozytywny komentarz jest jak najbardziej mile widziany, aby nie sprośny i głupi, no bo wtedy wiadomo, każdy się denerwuje.
Wtedy po IP znajdziesz, wiadomo.
Tak, wtedy wychodzimy na dwór. <laughs>
Tak. Odnośnie Alistaira Overeema, twojego fighterskiego przyjaciela. Widziałeś go ostatnio, gdzieś tam było opublikowane zdjęcie, taki był w ogóle nie sobą, on ma albo jest po prostu większy na przykład tu w brzuchu, albo teraz to był strasznie szczupły w ogóle, nie wiem, co się z nim dzieje tak naprawdę, to coś wiesz więcej? Był strasznie szczupły w ogóle, wiesz, no bardzo.
To jest tak, witamy serdecznie.
Wiem, że pomiędzy walkami.
To jest tak, że Alistair teraz przebywa w Tajlandii
Mhm.
i po walce dolatuje do niego. Właśnie dwa dni temu długo rozmawiałem z nim na Facebooku. No on uczy się na błędach. To jest, myślę, że jeden z bardziej inteligentnych fighterów, których znam. On zawsze chodził z notatkami, zawsze słuchał się każdego, kto ma coś do powiedzenia. Nieważne, czy to był mało doświadczony zawodnik, czy bardzo doświadczony zawodnik. Później on decydował, czy on weźmie to do swoich treningów, czy nie. Widać teraz, że te dwie porażki sprawiły to, że nie chce tkwić w jednym miejscu i zmienia to otoczenie. Wrócił do Holandii, wyjechał do Moskwy, teraz wyjechał do Tajlandii, będzie tam do końca, będzie tam do walki w lutym.
Mhm.
Także szuka rozwiązań. Teraz trochę zbił jeszcze kilo. Chcę zobaczyć, jak będzie czuł się, gdy waży mniej, czy będzie ta kondycja. No i zobaczymy. No ja oczywiście trzymam za niego kciuki i jadę mu pomóc, żeby się przygotował do tego dobrze.
Tak, oprócz tego wyjazdu wiem, że planujesz jakiś drugi wyjazd, zdaje się, w przyszłym roku.
No, na początku był taki pomysł, że chciałem połączyć wyjazd do Tajlandii z wyjazdem do Las Vegas, żeby obejrzeć galę, i z Las Vegas chciałem polecieć do Miami, do Blackzilians, ale niestety jak Dzień dobry. Jak zobaczyłem cenę biletu, to tak trochę zszedłem na ziemię <laughs> i za sam bilet lotniczy musiałbym zapłacić 10 tysięcy złotych, także
Możesz wziąć jakąś dodatkową ostatnią chwilę, tak możesz negocjować wtedy.
<laughs> nie, po prostu rozbiję to. Najpierw polecę do Tajlandii na jeden obóz do walki, później wrócę do Polski, muszę odebrać pieska, czekam na Dogo Argentino i myślę, że polecę gdzieś na 4 tygodnie, chcę jeszcze do Blackzilians, gdzieś tak na przełomie kwietnia, jeszcze przed odebraniem pieska.
Na koniec takie pytanie, bo gdzieś też również na Facebooku, na którym jesteś bardzo aktywny, był taki żart, że zastanawiasz się nad karierą aktorską po fighterskiej. Tak? Tak jest? Czy to był żart kolejny?
No, znaczy powiem szczerze, że <laughs> zawsze o tym myślałem i
W roli twardziela, Jamesa Bonda, kochanka.
nawet role komediowe. Uważam, że potrafię rozśmieszyć swoich znajomych, swoją rodzinę i w ogóle wiadomo, nie zawsze te żarty są na miejscu, <laughs> czasem nie, ale jakiś tam dryg do tego mam i kiedyś na pewno chciałbym zagrać w jakimś poważnym filmie, może to być komedia, może być to co innego. Ja jestem otwarty, tylko muszę zęby porobić, bo już słyszałem takie komentarze, że
Też coś z nim nie tak, tak?
Hollywoodu nie zawładnę bez zębów, tak?
Zawsze możesz zagrać w dokumencie o samym sobie, to chyba najlepiej ty to zagrasz.
No, słuchaj, tak szczerze mówiąc, wiesz, nie jest taka głupia historia, bo
Jest co opowiadać.
zwykły chłopak z tartaku ważący 160 kilo nagle zaczyna trenować MMA i bije się na KSW, także niektórzy powiedzą, że historia polskiego Rockiego.
Jakby jeszcze jakiś wątek romantyczny dodać, to jest hit.
<laughs> Tak, Romeo, wiesz, polski Romeo, polski Rocky i takie inne, nie? I polski Jim Carrey.
W takim razie podbojów serc i podbojów na ringu życzę w takim razie.
<laughs> Dobrze, dziękuję bardzo.
Dzięki.